Witajcie. Taka ciekawostka z linii frontu. Dlaczego śmigłowce Ka-52 są bardzo dobrymi śmigłowcami. Tutaj mamy nagranie wracającego śmigłowca do bazy całkowicie bez tylnego ogona, bez belki ogonowej. I wraca sobie jak gdyby nigdy nic. Co by było z tradycyjnym śmigłowcem, który stracił tylny statecznik, czyli te małe śmigiełko? Ano, to by było, że wpadłby w korkociąg, zaczęłoby nim kręcić, aż by uległ katastrofie, by spadł na ziemię. Tutaj ta konstrukcja, mając dwa główne rotory, czyli dwa te potężne śmigła na górze i każdy kręci się w różne strony, utrzymuje ten śmigłowiec w torze lotu. Dzięki temu jest mniejsze prawdopodobieństwo katastrofy, gdy właśnie pocisk, jakaś rakieta trafi go w tylny statecznik. Dzięki za uwagę, do usłyszenia i do następnego.